Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla byka na tydzień trzydziesty ósmy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Namaszczenie przez wysoką istotę duchową do realizacji wyższych celów, celów duchowych, celów, które mają wznosić społeczeństwo do góry. Będzie szansa na jakieś wewnętrzne przebudzenie, jakieś natchnienie, coś, co pokieruje Was, jakaś tajemnicza siła do jakiegoś działania, na coś wskaże, może jakąś książkę, może jakieś wydarzenie. Coś się będzie mogło takiego wydarzyć, jakaś wskazówka od losu, która wskaże Wam jakiś kierunek. Popatrzcie, król zwojów pojawia się przed Waszym domem. Człowiek, który ma mapy, ma odpowiedzi, właśnie ma te wskazówki, o których mówiłem. On Wam je wręcza, dzięki temu będziecie wiedzieli, gdzie szukać i czego szukać. Temat jest kontynuowany. Patrzcie na tą kobietę, ona zastanawia się, którą drogą iść. Ma ich kilka do wyboru, trzy drogi. Z jednej świeci światło, ale umysł jej mówi, że ta droga jest brzydka, kręta. Ona zastanawia się, czy nie iść tą prostą. Na ścieżce duchowej nieraz ten umysł trzeba wyłączyć i iść za głosem serca. Dojdziecie do Sfinksa. Sfinks ukrywa tajemnicę, waszą tajemnicę, głębię, to co macie w środku, ale o tym nie wiecie. Ta wiedza powie wam, kim jesteście i po co tu jesteście i co macie zrobić. Ale waszym zadaniem, waszą ciężką pracą będzie odkopanie tej komnaty pod Sfinksem, która tą wiedzę ukrywa. Gdy do tej wiedzy dotrzecie, pojawiają się pola Akaszy, energia, synchronizacja z tą energią. To jest jak duchowy internet. To jest tak, jakbyście płynęli razem z nurtem rzeki. Nie musicie wiosłować, płynąć pod prąd, po prostu tylko delikatnie kierujecie. Wiele rzeczy staje się jasnych, oczywistych. Wasze życie nabiera sensu.
Ale w sercu piramidy pojawia się jakaś konsekwencja tej duchowości. Odwrócony król róż, król miłości. Bardzo często tak jest na tej duchowej ścieżce, że ta miłość w tym świecie materii, znalezienie drugiej połówki jest wtedy odcinane, bo ta miłość, zakochanie się to jest tak silna energia, że wytrąciłaby was z tej duchowej ścieżki. Zostawilibyście ją dla miłości, dla drugiej połówki, dlatego ta miłość zostaje wam zabrana. Pojawia się tutaj jakaś podróż, tak jakby ta duchowość wymagała jakiegoś przemieszczenia się, ale jeszcze zerkacie, zerkacie za tą poprzednią kartą, za tą miłością, czy, czy nie rzucić tego wszystkiego dla jakiejś miłości, ale, ale nie tędy droga. Trzeba jechać za przeznaczeniem. Ostatnia karta pokazuje różne zagrożenia. Będzie ogień, będzie niebezpiecznie, ale wy jesteście zaopiekowani, wam nic nie grozi. Tak to już jest, że jeżeli idziecie tą duchową ścieżką, tym waszym przeznaczeniem, takie siły o was dbają, że tutaj nie może wam się nic stać, bo wy realizujecie wyższe cele, duchowy plan, jesteście bezpieczni, nie musicie się o te ognie martwić. Być może mało widzicie, bo jesteście tutaj nisko, ale nic wam nie grozi. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.